Dobry wieczór, drogie stypendystki i stypendyści, laureaci tegorocznego stypendium Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła II, drodzy rodzice oraz wszyscy ci, którzy spędzają z nami to wyjątkowe wydarzenie. Spotykamy się, aby wspólnie inaugurować 16. edycję stypendiów Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła II, jednego z najstarszych samorządowych programów stypendialnych w Polsce. Pewnie w normalnej sytuacji spotkalibyśmy się na jednej sali w gronie ponad 250 osób, wybitnie uzdolnionych młodych osób, wyróżniających się swoją działalnością na tle innych w takich dziedzinach jak artystyczna, społeczna, naukowa czy na przykład sportowa. No, zastała nas taka sytuacja, a nie inna, więc w troszkę innej formule komunikacyjnej się widzimy, ale mimo wszystko jesteśmy tutaj razem, bo chcemy świętować wasz wielki sukces. Warszawa od 15 lat inwestuje w swoją przyszłość, przekazując środki na stypendia warszawskich uczniów oraz studentów. Dlatego jest z nami dzisiaj przewodnicząca Rady Miasta Stołecznego Warszawy, pani Ewa Malinowska-Grupińska.
Warszawa jest miastem, które stara się hojnie wspierać młodych. Jest miastem wrażliwym na ich potrzeby. Nasi stypendyści to nie zawsze osoby mieszkające w stolicy, ale na pewno uczniowie warszawskich szkół oraz uczelni, a to znaczy, że są częścią naszej warszawskiej wspólnoty. W latach 2005-2020 dzięki środkom finansowym przekazanym przez Radę Miasta Stołecznego Warszawy przyznaliśmy przeszło 9 tysięcy stypendiów Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła II. Na ten cel przekazaliśmy już niemal 39 milionów złotych. Obecna edycja programu stypendialnego przypada na niełatwy czas zmagania z trwającą pandemią. Dużo trudniej jest budować wspólnotę, gdy ograniczone są możliwości kontaktu, ale nie jest to niemożliwe. Ten czas jest sprawdzianem naszej solidarności i wrażliwości na innych. Wiem, że z wielu z Was także w okresie pandemii nie zaprzestało swoich działań dla dobra wspólnego, a nawet podjęło dodatkowe inicjatywy, aby iść z pomocą do tych, których ta sytuacja najmocniej dotyka. Za to bardzo gorąco Wam dziękuję. Warszawa jest miastem dialogu. Stawiamy na współpracę. Łączymy, nie dzielimy. Budujemy, nie niszczymy. Próbujemy znaleźć miejsce dla wszystkich, być miastem otwartym, bo Warszawa jest dla wszystkich.
To bez wątpienia ważne i piękne, że Warszawa stawia na młodych i wspiera utalentowaną młodzież uczącą się i studiującą w stolicy, by bez przeszkód mogła rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Na stypendia można patrzeć z różnej perspektywy. Wy znacie trud ubiegania się o nie. W tym roku było ponad 1000 zgłoszeń, a za każdym z nich stał utalentowany młody człowiek. Ale to na barkach komisji stypendialnej jest zadanie rozstrzygnięcia, komu przyznać to wyjątkowe wyróżnienie. Dlatego o zabranie głosu proszę teraz przewodniczącą Komisji Stypendialnej, panią Ewę Masny-Askanas.
Kiedy zaczynałam pracę w komisji stypendialnej, tak naprawdę nie wiedziałam jeszcze, co mnie czeka. To było pewnie ze 13 lat temu. I muszę powiedzieć, że jest to jedno z ważniejszych doświadczeń z moim życiu. Ja tutaj spotkałam Was, spotkałam przychodzącą młodzież, dzieciaki, które przychodziły tutaj ze swoimi marzeniami. Przychodziły ze swoimi marzeniami i z talentami, które mają. Pokonały trudną drogę, dlatego że dostać się tutaj i otrzymać stypendium jest trudno. Tym bardziej wiedzieliśmy wszyscy pracujący w komisji, że Warszawa jest takim miejscem, które takich ludzi powinno promować i nagradzać. To jesteście właśnie wy. Ogromną satysfakcję sprawia nam obserwowanie tego, jak się rozwijacie. Mamy kontakt z naszymi stypendystami długo jeszcze po tym, jak przestali się uczyć, studiować i wiemy, jakie mają osiągnięcia. Będziecie to widzieli na filmie, który prezentujemy. I myślę, że oni mogą być dla Was wzorem do naśladowania. Poczujcie wagę tego, co robicie. Rozwijajcie dalej swoje talenty. Cieszcie się z tego, co macie. Nie patrzcie na to, że teraz mamy trudny czas. To minie. I życzę wszystkim Wam, życzę Waszym rodzicom także, którzy się stresują Waszą przyszłością, myślą o niej. Życzę, żeby to wszystko się udało.
Wspomniany przed chwilą film jest jednym z elementów trwających właśnie kampanii Stypendia, które tworzą przyszłość Warszawy. Możecie w nim poznać sylwetki byłych oraz obecnych laureatek i laureatów stypendium Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła II. Pamiętajcie, że to właśnie wy, stypendystki i stypendyści, tworzycie przyszłość tego miasta oraz tego świata. Zapraszam do wspólnego oglądania.
Warszawa to miasto ogromnych możliwości. Przysłuchuję się jego dźwiękom. To one piszą moją muzykę.
Przed walką czuję duży stres. Gdy wchodzę na matę, strach znika. Ciężka praca i ludzie, których spotykam na swojej drodze, sprawiają, że niemożliwe staje się możliwe.
Napędza mnie działanie na rzecz innych. Nie zawsze wszystko jest proste, ale jestem konsekwentny, gdy chodzi o moje ideały.
Podczas prób i koncertów wytwarza się pewien rodzaj ciepła, energii zwrotnej między mną a chórem. Jestem dyrygentką, a dzięki stypendium mogę poszerzać swoje horyzonty twórcze i realizować marzenia.
Radość ze zwycięstwa wynagradza długie godziny spędzone na treningach, a wspaniali ludzie wokół dają energię, by sięgać po więcej.
Dbanie o najbliższe otoczenie nie jest wcale takie trudne. Nie ustępuję łatwo, dlatego udały mi się rzeczy z pozoru niemożliwe. Marzy mi się Warszawa, w której będziemy szanować się bez względu na poglądy.
Medycyna to nie tylko wiedza i doświadczenie, to także empatia i zaangażowanie. Kilka lat temu, jako stypendysta Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła II, nauczyłem się, jak rozwijać swoje pasje, równocześnie pomagając innym. Spełniłem swoje marzenie, ratuję ludzkie życie.
Mam na imię Karolina.
Nikodem.
Amelia. Julia. Jesteśmy stypendystami Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła II.
Historie tych kilku osób pokazują, że poprzez stypendia młodzi ludzie otrzymują coś więcej niż tylko wsparcie finansowe. Otrzymują szansę na rozwijanie swoich pasji, na działanie we wspólnocie czy współtworzenie społeczności ludzi zaangażowanych w tworzenie przyszłości Warszawy. A co o procesie wybierania stypendystów i całym programie stypendialnym sądzą członkowie komisji stypendialnej? Zobaczcie sami.
Chciałbym gorąco podziękować Miastu Stołecznemu Warszawa za uruchomienie i wieloletnie prowadzenie programu stypendialnego. Świadczy to o tym, że jesteśmy wspólnotą, że inwestujemy w tych, którzy mają trudniejszy start w dorosłe życie, inwestujemy w ich pasję, inwestujemy w ich zaangażowanie społeczne.
Stypendia mają to do siebie, że zwykle honorują osoby, które mają wybitne osiągnięcia naukowe, sportowe, artystyczne. Rzadko spotyka się taki rodzaj nagrody czy też wyróżnienia, która docenia zaangażowanie społeczne, a zwłaszcza zaangażowanie społeczne młodych ludzi.
Bardzo cenię inicjatywę stypendiów Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła II właśnie za tę kategorię, za wyróżnianie i docenianie młodych ludzi, którzy poświęcają swój czas, swoje umiejętności, swoje kompetencje na rzecz innych.
To nie tylko stypendia materialne, to nie tylko środki finansowe, to cały program edukacyjny skierowany do tej młodzieży, skierowany do dzieci i studentów warszawskich, po to, żeby motywować nie tylko do nauki, ale właśnie do tej działalności społecznej.
Życzę Wam przede wszystkim jasności celów, ku któremu zmierzacie. Życzę Wam nieustępliwości w tym, aby ten cel osiągać.
Życzę Wam, by jak najszybciej doszło do takiego momentu, w którym możecie się spotkać ze swoimi rówieśnikami, możecie ich angażować we własne przedsięwzięcia, we własne pomysły, możecie dzielić się swoimi umiejętnościami, pasjami, zainteresowaniami. Także życzę Wam szybkiego spotkania z Waszymi rówieśnikami.
Pogratulować chciałby Wam także pan Michał Sęk, dyrektor Centrum Myśli Jana Pawła II, Instytucji Kultury Miasta Stołecznego Warszawy, operatora stypendiów. Proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, drodzy stypendyści, witam w gronie laureatów 16. edycji stypendiów Miasta Stołecznego Warszawy im. Jana Pawła II. Jesteśmy tutaj dla Was, aby wspierać Wasze pasje i talenty, Wasze zainteresowania, a jednocześnie razem z Wami poszukiwać odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Natomiast to nie wystarczy. Współczesne wyzwania wymagają nabycia kompetencji współpracy, dialogu, rozwiązywania konfliktów. Właśnie po to przygotowaliśmy program stypendialny, aby podczas warsztatów nabywać tych kluczowych kompetencji. Raz jeszcze serdecznie gratuluję uzyskania stypendium i zapraszam do zaangażowania w program stypendialny.
Co czeka Was w programie stypendialnym? Zobaczcie sami. Przed nami prezentacja wybranych projektów i wydarzeń stypendialnych z ostatnich lat. Już dziś czujcie się zaproszeni do ich współtworzenia. Po dzisiejszym spotkaniu koniecznie sprawdźcie swoje skrzynki mailowe, gdzie dostaniecie informacje z datą spotkania Waszej grupy. Niech ten rok będzie dla Was wspaniałą przygodą na ścieżce rozwoju osobistego oraz współdziałania z rówieśnikami, innymi stypendystami.
Program stypendialny 2020
2021 uznajemy
za otwarty.
I to już wszystko na dziś. Serdeczne dzięki, że ten wieczór mogliśmy spędzić razem. Jeszcze raz ogromne gratulacje i życzę Wam dalszych sukcesów. Trzymajcie się. Zdrowo.